Pierwsze święta po stracie bliskiej osoby są zawsze wyjątkowo trudne. Robert Wolański podzielił się w mediach społecznościowych refleksjami z tego cichego, powolnego czasu po Bożym Narodzeniu. Jak sam napisał, po świętach wszystko zwalnia, jest ciszej, spokojniej, a myśli same wracają do wspólnych chwil sprzed lat. W jednym z poruszających wpisów wrócił pamięcią do tradycji, którą przez lata pielęgnowali w rodzinnym gronie. Okres między Bożym Narodzeniem a Sylwestrem był dla nich czasem podsumowań, rozmów i marzeń na przyszłość. Nie chodziło o wielkie plany, lecz o drobne pomysły, symbole nadziei i wspólnego patrzenia w tym samym kierunku. Robert wspomina, że z biegiem lat ważnym elementem tych dni stało się tworzenie map marzeń. Zbierali po całym domu gazety, wycinali obrazki, siadali razem i w spokoju rozmawiali o tym, czego pragną. Szczególnie cenne były momenty, gdy do tej tradycji dołączyła ich córka Helenka. To wtedy zwykłe wycinanie i klejenie stawało się czymś znacznie więcej, czasem bliskości i bycia razem. Jak podkreślił, w tym roku nie był w stanie wrócić do tej tradycji. Miejsce, w którym zazwyczaj to robili, wciąż wypełnione jest bólem i pustką. To przestrzeń, która na razie bardziej rani niż daje ukojenie. Jednocześnie zaznaczył, że to nie jest pożegnanie na zawsze. Napisał, że wróci tam jeszcze, z miłością, w swoim tempie, wtedy, gdy będzie gotowy. Jego słowa pokazują, że żałoba nie ma harmonogramu i nie podlega kalendarzowi świąt. Czasem największym aktem siły jest pozwolenie sobie na przerwę. Ten krótki wpis poruszył wielu internautów, bo pokazał bardzo ludzką stronę straty, bez patosu, bez wielkich słów, za to z ogromną szczerością. To opowieść o ciszy po świętach, o pustce w znajomych miejscach i o nadziei, że z czasem da się tam wrócić. Jeśli chcesz więcej takich spokojnych, refleksyjnych historii, zostaw subskrypcję i włącz dzwoneczek. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale.